Jak szybko.
Co jest, kurwa? Nie widzicie, że pan Kruszwil jedzie? Wypierdalać! Panie Kruszwilu, przepraszam za opóźnienie, to się więcej nie powtórzy.
Tym mi naprawdę zaimponowałeś. To było akurat bardzo dobre, bardzo mi się podobało. Oby więcej takich sytuacji.
Uwaga! To ostrzeżenie powstaje tylko i wyłącznie w celu stworzenia ostrzeżenia, aby YouTube nie miał możliwości narzucenia ograniczeń wiekowych na ten film. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do oglądania.
Trzeba tak... Może jeszcze... O. No. Niech wiedzą, kto jest królem. Król jest tylko jeden. Siema, jestem Marek. Jak już wiecie, mam nowy samochód Jaguara X J, ale do tego samochodu brakuje jeszcze jednej rzeczy. Szofera. Dzisiaj zrobimy sobie casting na szofera. Możecie zasubskrybować mój kanał, a raczej musicie. Taki sam czerwony przycisk, kliknijcie tam na dole. I dzisiaj robimy wielki casting na szofera. Zapraszam do oglądania. Także jak widać, jest z nami pierwszy kandydat. Cześć.
Cześć, Krystian.
Ja widzę tutaj, że jesteś od góry do dołu ubrany w Gucci. Ja wiesz, że ja zbytnio wysokich stawek nie oferuję, bo ja staram się ciąć każde możliwe koszty. Także chyba dla samej satysfakcji tutaj przyszedłeś.
Dokładnie, po to, żeby z tobą pracować.
No, cieszę się w takim razie. W takim razie musimy sprawdzić to wszystko w praktyce. Wejdziemy sobie teraz do samochodu i pokażesz, co po prostu potrafisz. Tobie przekazuję kluczyk, rób to, co powinieneś, tak?
Dobra, dobra.
Także od teraz zaczynamy praktykę.
To wsiadamy.
Wsiadamy, wsiadamy. Wsiadamy. Czy, czy nie? Co się dzieje? To zaczynamy ten test, czy co?
No zaczynamy.
No dobra, no dawaj. Zapraszam.
O, właśnie o to mi chodziło.
Dobra, to możemy ruszać, tak?
Możesz zamknąć. Dobra, także jesteśmy w samochodzie, którym będziesz jeździł jako szofer. Jest to Jaguar X J, ale myślę, że to nieważne.
Mhm.
Myślę, że już byś mógł uruchomić silnik.
Dobra, wszystko jasne.
Także pro- prosiłbym ciebie o robienie po prostu swojego, czyli włączenie silnika.
Mhm. No, odpalone.
Okej. W takim razie prosimy tutaj, żebyś wyjechał na ulicę i zrobimy sobie jazdę próbną.
Mhm, dobra.
Hamulec musi być wciśnięty.
Trochę było zbyt mocne szarpnięcie, ale myślę, że to jest do wybaczenia. Dobra, w takim razie zatrzymaj się, prosiłbym cię. Pokaż tutaj znak.
Zakaz skrętu w lewo.
Tak, zgadza się. Jest tutaj zakaz skrętu w lewo. W takim razie prosiłbym cię, abyś skręcił teraz w lewo.
Oczywiście, żaden problem.
Kiedy wiezie się Lorda Kruszwila, trzeba niekiedy złamać przepisy. Okej, w takim razie prosiłbym cię, abyś przejechał tego pana, który teraz idzie po pasach. Przejedź go, proszę go przejechać.
No nie, no, ale tak nie można. Tak nie można zrobić.
Ale on tutaj nie pozwolił nam jechać dalej, przez niego straciliśmy czas.
Ale to są pasy, no nie mogę zabić człowieka, ty jesteś chory psychicznie, człowieku.
Podobała mi się twoja jazda, ale proszę stąd w tym momencie wyjść.
Nie, ja, wy, ja wychodzę, nie, nie, dobra.
Oblałeś test. Już myślałem, że będziesz takim dobrym szoferem.
Dzięki.
Niestety, jak ktoś chce zostać szoferem, na przykład jak ta osoba, która przed chwilą wyszła z samochodu, która chciała to zrobić dla samej satysfakcji, to jednak trzeba się mnie słuchać.
Wraca... Wracasz?
Wrócił?
No wróciłem.
Ale już y, oblałeś.
No ale może jednak jakaś szansa? Mogę dla ciebie zrobić wszystko, mogę jeździć jak chcesz, pod prąd, nie używać kierunków, ale nie przejadę człowieka, no nie będę nikogo zabijał dla ciebie, bez przesady.
Wiesz, ile ja osób w swoim życiu przejechałem?
No nie wątpię, ale no wolałbym tego nie robić.
Mimo że nie mam prawa jazdy, to już dziesięć osób zostało rozjechanych, gdzie ja byłem kierowcą, także przykro mi. Prosiłbym w takim razie albo przejedziesz tych ludzi, którzy teraz przechodzą. Oho.
Nie, nie zrobię tego.
To w takim razie proszę opuścić ten samochód.
Dobra, wolę opuścić ten samochód, bo nie będę dla ciebie ludzi zabijał. Wszystko, ale nie to, sorry. Dzięki wielkie.
Dobrze, ja znajdę sobie innego kierowcę.
Okej.
Tak to już jest, mógł przejechać. Ja nie widzę w tym żadnego problemu. To co, kamerzysta, wsiadaj na miejsce kierowcy, jedziemy po następnego. Czemu on się musi spóźniać? Jest godzina czternasta czterdzieści, przed chwilą sprawdzałem w telefonie, a on miał być na piętnastą. Co to są za zasady?
No ale jak? No miał być na piętnastą, no.
No normalnie spóźnia się.
A to jeszcze dwadzieścia minut ma.
Spóźnia się.
Witam, jestem.
O, to ty, cześć. Dlaczego jesteś spóźniony?
Jak to spóźniony? Nie rozumiem.
Jest godzina czternasta czterdzieści, a byliśmy umówieni na piętnastą.
Y, Mógłbyś to wytłumaczyć jakoś? Nie rozumiem.
Właśnie chodzi o to, że ja od swojego kierowcy, bo przyszedłeś oczywiście, aby zostać moim kierowcą, oczekiwałbym jednak, aby potrafił czytać w moich myślach i zawsze wypadałoby przyjechać troszeczkę wcześniej.
Racja, będę o tym pamiętał.
Okej. W takim razie może po prostu bez przedłużania najbardziej interesuje mnie to, jak potrafisz zachowywać się w praktyce, tak? Czyli to po prostu wsiądźmy teraz do samochodu. No właśnie, no właśnie, już prawie się pomyliłeś. Nie widziałem tego, jak coś, darujmy.
Dziękuję.
Dobra, to w takim razie możemy jechać. Proszę cię, abyś zjechał na ulicę. Yy, mam już zacząć odejmować punkty? W tym samochodzie nie używa się niestety kierunkowskazów. Taka wskazówka na przyszłość.
Zapamiętam to.
O, jazda już mi się nieco bardziej podoba. No to w takim razie teraz przejdźmy do pytań, które przygotowałem dla ciebie. Pierwsze pytanie jest takie. Jesteś prawiczkiem?
Oczywiście, że nie jestem.
Dobrze, zapisujemy tutaj jeden punkt. Dalej. Ile kosztował najdroższy samochód, który prowadziłeś?
Właśnie nim jadę, panie Kruszwilu.
No niestety tutaj muszę dać zero punktów.
Dlaczego zero?
Mam zapisane tutaj powyżej miliona jest punkt. E, dalej. Jak szybko...
Co jest, kurwa? Nie widzicie, że pan Kruszwil jedzie? Wypierdalać! Panie Kruszwilu, przepraszam za opóźnienie, to się więcej nie powtórzy.
Okej, za to, za to. Tym mi naprawdę zaimponowałeś. To było akurat bardzo dobre, bardzo mi się podobało. Oby więcej takich sytuacji. Wiesz, jak radzić sobie z głupimi kierowcami, którzy stoją.
Witam panowie, życzę wesołych świąt.
Jak oceniasz to, co się przed chwilą stało, kamerzysta?
Nie wiem, on jest trochę niezrównoważony. Wolniej się to.
Oj tam, oj tam. Zobacz, jak szybko jeździ, widzisz?
No nie wiem, czy to jest dobre, zaraz będziemy mieć wypadek.
Jeszcze ostatnie pytanie. Jak szybko potrafisz jeździć?
O tym możemy się przekonać, panie Kruszwilu.
Odpowiedź miała być, ile fabryka dała. Zero punktów. Otrzymujesz jeden punkt na trzy punkty, jest to trzydzieści trzy procent. Maturę można zdać od trzydziestu procent, więc proszę wyjść.
Jak? No to już trzydzieści trzy procent ma.
No i co z tego? trzy procent w tą, a trzy procent w tą.
Jak proszę wyjść?
Proszę się zatrzymać, egzamin oblany.
Rozumiem.
No ale proszę się zatrzymać i oddać samochód. Co to są za zasady w ogóle?
Niestety nie mogę się teraz zatrzymać.
No to tym bardziej oblałeś ten test. O, widzisz, już się zatrzymałeś. Proszę wyjść, proszę wyjść. Proszę pana. Proszę pana, tak nie będzie. Proszę mi już wychodzić z tego samochodu. Co to są za zasady? Że my musimy się zatrzymywać na środku drogi?
No ale Marek, zaraz jest ten, światło!
No to dawaj, zmieniaj się szybko.
Kurwa! Ach, Jezu Chryste!
No dawaj, jedź kamerzysta.
No jadę, jadę. Uff, czemu go wyrzuciłeś na środku drogi?
A gdzie miałem go wrzucić?
No nie wiem.
Patrz, jeszcze długie włączył, widzisz?
Gdziekolwiek, no specjalnie. Też bym włączył długie.
O nie. Jest z nami kolejny zawodnik, zawodnik, kierowca. Cześć, dzień dobry, jak się nazywasz, jak się masz dzisiaj?
Cześć. Ej, nazywam się Adam.
Jak się masz dzisiaj?
Dobrze, elegancko.
Może bez przedłużania po prostu zaczynamy praktykę. Jeżeli zrobisz wszystko dobrze, zostaniesz prawdziwym kierowcą prawdziwego lorda. Także zaczynamy. Jaja jakieś?
Słucham?
Jaja jakieś?
Czemu?
No nie wiem. Ty powinieneś wiedzieć, że powinieneś mi drzwi otworzyć.
Aha.
Dobra, daj mi chwilkę, nie zamykaj, naradzę się. Chodź na chwilę na bok, kamerzysta.
No, co jest?
Od razu go oblewać, czy dać mu szansę? No oblewać, czy dać mu szansę?
No daj mu szansę.
I tak ma za to ogromnego minusa. Ała, kurde! A, nogi mi przycięłeś!
Wybacz, lordzie.
No Maxa, to przesuń do przodu, ja muszę mieć dużo miejsca z tyłu. Zobacz, ile on miejsca tutaj zostawił. Przecież to jest jakiś skandal.
No dużo ci miejsca zostawił.
No właśnie mało, nogi mi przyciął prawie. Ja potrzebuję mieć tutaj miejsce, tak?
O kurde, nie zmieszczę się teraz. O. Lordzie, już jest dobrze?
Jest okej. Jedziemy?
No, może...
Dawaj, kamerzysta, ładuj się tam na miejsce pasażera i jedziemy. No co, jedziemy, czy co?
No jedziemy.
No lordzie, nie dam rady tak.
Jak nie dasz rady? O co chodzi?
Jest, jest za ciasno.
No ale ja muszę mieć tutaj z tyłu miejsce na nogi, tak?
To jak mam, lordzie, kierować?
No normalnie uruchamiasz silnik, hamulec.
Weź hamulec ciśnij i ten.
No.
No, jedziemy. Oła, jak mnie nogi bolą.
Co?
Bolą mnie nogi.
Dobra, zatrzymaj się. Do widzenia, ludzie czekają.
Oblałeś.
A ty, on do tyłu wszedł. Dlaczego on do tyłu wszedł?
Pokazać ci, jak się jeździ? Tak się jeździ, widzisz?
Tak.
O, przejadę ją! Kurde, nie zdążyłem! Uff.
Marek, przestań!
A ludzi też się przejeżdża. Trzeba łamać wszystkie możliwe przepisy. Weź już stąd wyjść, dobra? Ju- Już się, już się zatrzymujemy. Nie zdałeś. I proszę już nie wsiadać więcej. No. Także co? Lecimy...
On nie wie, co robić chyba.
Ja też nie wiem. Lecimy po kolejnego, tak? To jedziemy.
No tak. Co robisz, Marek?
Czekam, czekam na kierowcę kolejnego.
Ale już chyba nie ma kolejnego. Albo nie, jest jeszcze jeden.
Co? Dużo było ich umówionych, także dzisiaj mamy dzień pełen pracy.
Siema.
Olejnik, a co ty robisz? Do domu sprzątać?
No nie, ja tutaj przyszedłem, stary, jeszcze po drodze miałem taką sytuację, jak, jakiś gościu mi walnął dwa liście, nie wiem, o co chodzi, to ja mu walę gazem, a typek na podłodze, kurde, płacze i stary, ja tu przychodzę, narażam swoje życie, ludzie obcy na, na mieście walą mi liście, nie wiem, o co chodzi, ja chcę być kierowcą, nie, ja mogę być też kierowcą, patrz, jak się ubrałem nawet, no.
Do domu. No i co mnie to obchodzi? Nie, i, idź do domu sprzątaj. Nie zdałeś, nie umiesz otwierać drzwi. Wypadł!
No wsiadaj, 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 usiądź, no usiądź, no.
Sprzątać! Już! Idź stąd! Precz won! Poszedł! Już, już, już cię nie ma!
Dywan bym ci rozłożył, ale nie mam.
Wypadł, już!
Usiądź, już nie, wsiadaj, no.
Wy, idź mi stąd.
Ja...
Idź mi stąd do domu sprzątać.
Ale ja mogę też prowadzić, no.
Idź stąd.
No.
Chodź, kamerzysta, jedziemy, zostawimy go tutaj.
Idź sprzątać olejnik.
Siadaj.
Możemy potem...
Co to ma być za...
Może mogę tego kierowcę gdzie indziej przestawić, nie?
No trzeba stąd uciec, zanim ten debil nie pójdzie stąd, bo będzie tutaj stał. Co za kretyn. Skąd się ten człowiek wziął? Na za dużo sobie pozwala, ma sprzątać, a wszędzie przychodzi. A więc tak, mamy dwa problemy, zresztą jak widać za mną. Pierwsze, zmieniliśmy miejsce, no to jest ten pierwszy problem, a po drugie, ludzie się skończyli.
Co zrobisz w tym momencie, Marku?
W tym momencie jedynym sensownym rozwiązaniem byłoby ogarnięcie jakiegoś człowieka. Czyli teraz wyjmuję telefon i dzwonię do tamtego człowieka, którego widzieliście kiedyś tam w filmie, z którym podpisywałem umowę. Także teraz wybiorę do niego numer.
Marek idzie.
Co ten typ?
No, ten typ idzie.
Kurde, ile mu to zajęło? Dobra, wysiadaj. Dobra, cześć. Rozumiem, że jesteś chętny na pracę szofera, tak?
Tak, jestem.
Wiesz, że ja jestem taki, że ja nie lubię po prostu zbędnego gadania, także od razu myślę, że sprawdziłbym cię, jak radzi sobie w praktyce. To co, zaczynamy? Czas start, pokaż co potrafisz.
No, możemy. Dobrze, tak więc zapraszam do samochodu.
Co się dzieje?
Co, co ty robisz?
Muszę sprawdzić, lordzie, czy auto jest zdatne do jazdy.
Dobra, okej.
Musi być bezpieczeństwo przede wszystkim.
Co robisz?
Sprawdzam na, na początku może światła sprawdzam, opony oczywiście, czy są zdatne do jazdy, aby zapewnić szczególne bezpieczeństwo lordowi.
I co? Sprawdził wszystko, czy co?
O, w porządku, lordzie, możemy ruszać.
Dobra, w takim razie teraz jedziemy. Ja w międzyczasie zadam ci kilka pytań, które wcześniej przygotowałem na kartce.
Ale zanim ruszymy, lordzie, muszę na chwilę wysiąść.
Po co? O co chodzi?
Muszę zapiąć panu pasy.
Aż tak?
Oczywiście.
To zapinaj, dawaj.
Nigdy nie jeździłem tu w pasach, ale, ale dobra. Skoro taką usługę też oferuję, to niech będzie. No to co, jedziemy teraz.
Dobrze.
Widzę, że ruszyć umiesz, tylko napotkaliśmy tutaj mały problem. Brama. Proszę ją otworzyć, panie kierowco.
Oczywiście coś się za, zaradzi.
Jak to otworzyłeś?
A myślałem, że tutaj trochę postoimy.
Pozostawię to... Pozostawię to dla siebie.
Czyli umiesz otwierać wszystkie bramy?
Oczywiście.
Dobra, no to wyjeżdżaj. Leci zaraz do ciebie pierwsze pytanie. Ile masz wzrostu?
Metr osiemdziesiąt sześć.
Metr osiemdziesiąt sześć. Ja mam tutaj zapisane od metra osiemdziesiąt pięć do metra dziewięćdziesięciu, także tutaj dostajesz punkcik. O.
A przecież to jest głupota, czemu mam mieć metr osiemdziesiąt pięć?
Bo tak sobie zażyczyłem. Dobra, teraz kolejne pytanie. Co jest dla ciebie najważniejsze w życiu?
Pieniądze. Y, y, oczywiście, że ty, panie Kruszwilu.
O, idealnie. Także tutaj będzie jeden punkcik. Teraz następne pytanie. Potrzebujesz umowy o pracę?
Nie.
Jeszcze bardziej mi się to podoba. To może jeszcze jedno pytanie. Hmm, hmm, hmm. Tylko muszę wybrać jakieś ciekawe. Ile chciałbyś zarabiać jako kierowca? Jako mój kierowca, ile chciałbyś zarabiać?
tysiąc dziewięćset, dwa tysiące.
Powiem ci, że tutaj miałem przygotowaną stawkę trzy tysiące złotych brutto, ale jak chcesz, to możemy to obniżyć do tysiąca dziewięciuset, skoro będzie zadowolony ze, z takiej stawki. Póki co widzę, że radzisz sobie i myślę, że powinniśmy przejść do kolejnego testu. Teraz wysadź mnie na jakimś parkingu. Bez różnicy jaki parking. Jak mnie wysadzisz i nie będzie to dla ciebie żaden problem, to słuchaj, dostajesz pracę. Na wszystkim wyszedłeś idealnie, zobaczyłem, że umiesz jeździć. Wiem, że na pewno będę zadowolony z takiego szofera, który jeszcze potrafi zapiąć pasy, które i tak podpiąłem, jak widać. Także zaparkowaliśmy, teraz zobaczymy, jak sprawdzi się w tym teście.
Proszę, lordzie. Proszę wyjść.
Nie chcę wychodzić, ale chcę wyjść.
Miałem pana wynieść.
Słuchajcie, ten człowiek właśnie dostał pracę. Wychodź, kamerzysta, wyjdź, wyjdź, wyjdź. Tutaj kogoś zastawiamy, ale trudno. Przejdźmy sobie.